Siemka, witam was na kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy na takiej rzeczce w woderkach. Przejdziemy sobie kilka kilometrów i zobaczmy, czy coś zapiemy. Spinning pod białoryb, tu tam tantka na mojej własnej główce. I tak po cichu sobie pójdziemy tam z tyłu, się droma, ale to nam nie przeszkodzi. Tak po cichu sobie będziemy chodzić. Co jakiś czas rzucać. Ja czuję pod nogami butelki same, ale mam wodery neoprenowe. One są dosyć takie trudne do przecięcia. Woda jest dosyć ciepła, ale nie przedłużając, zaraz chyba oddam pierwszy rzut w życiu na spinning pod białoryb. Ogólnie to czuję, jak mi ten chłód napływa do woderów. Woda nie, bo wodery chyba są szczelne. Ale czuję, jak coś mi napływa, jest bajecznie, przepięknie. I myślę, że tutaj tak po cichu możemy oddać pierwszy rzut. Widzę, że ktoś też będzie tutaj łowić na spławik chyba. Nie widzę dokładnie. O Jezus, prawie wypadłem. Się potknąłem prawie. Myślę, że ta woda jest taka mętna, że tu przynęty trzeba rybę pod pysk podrzucić. Ktoś tu z wędką właśnie szedł.
Cześć.
Cześć.
O kurczę.
Jest pierwsza rybka.
Jak wzdręga wzięła, no to chyba pod białoryb. Tu okonie nawet ładne są.
No to ja wiem, że tu na pewno kiedyś były przynajmniej klenie i jazie, nie? Ale
Teraz już nie, za brudna woda.
no, zamętne, ale jak jest pierwsza wzdręga dzisiaj. Zobaczymy, porzucam po więcej tam dzisiaj. I wchodzimy pod most. A tu bardzo płytko jest. Mam nadzieję, że ten most się nie zawali. Tu jest dosłownie dwadzieścia centymetrów głębokości. No dobra, z trzydzieści. Z trzydzieści będzie. I zarzucimy sobie. Mam nadzieję, że te kaczki ryb mnie nie odstraszają.
Fa- no, jest dobrze ogólnie. Jest pięknie. O, jest kolejna. O, to okonek chyba był malusi. Dobra, łowimy dalej. Ojej. No, podejdziemy. Zaczepiłem przynętę. Zobaczymy. Od, odepniemy ją najpierw. Gdzieś tutaj ta nasza tamta powinna siedzieć. Dobra, widzę. Powinna siedzieć. Dobra, widzę.
Ale myślę, że z tego co już widzieliście, to główki są już przetestowane. Jeśli chodzi o jakąś rybkę. No nie. Kurde, zarzuciłem teraz na drzewo. Ja chyba nie powinienem z taką siłą zarzucać. Ja cię kręcę. Dobra, spada bez ten, bez problemu. Podrzucimy sobie pod brzeg lekko. Dobra. No tylko mi coś tutaj... Jedna rzecz mnie tutaj martwi. Co jest? Dobra, to jest od drzewa. Liścia jakiegoś. Przynęta wygląda tak. Dopiero dwie ryby, trzy brania. Bo jedna ryba się spięła. Ale idziemy dalej. Nie zatrzymujemy się. Co ja robię? Po, po, pochodzimy, popróbujemy, poszukamy. Aktualnie założyłem G F jeden Baby, bo ta tamta się mm, rozerwała. Więc miejmy nadzieję, choć, że ten Great Fish nie walnie. Nie wiem, czy ja trochę za szybko wyceniam, czy może trochę za bardzo chaotycznie. Jest malutki okonek, kurde. A jest już trzecia rybka dzisiaj, którą zobaczyłem. Taki okonek, o, mały, mały bardzo. Może nawet dziesięciu. No nie, no dobra. dziesięć, może dziesięć może ma. Tak na oko, no z dziesięć będzie. Zobaczmy. Piękne wypuszczenie, oficjalne wypuszczenie oka. A, jaką dzidę dał. Dobra.
Te słowo kurde są wzdręgą, co była na początku. Być może to była jedna w tej całej trzynce. O. O Jezus. A co to jest? Uuu, hu, hu. Aj, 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 aj. No, robaczek z główki, cholera jasna spadł. Dobra. Wychodzimy stąd. I chyba już wracamy, no. To jest chyba już znak, żeby wrócić. Więc jeśli się wam podobało, to możecie dać lajka. Te komary i tak dalej mnie męczą. Nie wiem, czy widać po mnie jak chodzą. Chyba nie. E, jak chcecie więcej filmów z tej oto rzeczki, to piszcie w komentarzach. I ogólnie jak chcecie więcej białorybu, to też piszcie w komentarzach, bo jak na razie to białoryb tutaj przynosi nam najlepszy efekt. No to także trzymajcie się i nara.